Hej, siemano, cześć i czołem, z tej strony Rashibo i kontynuujemy naszą zabawę w Dead Space. I tu już przez tą szczelinę tam widzieliście, mamy pozbyć się e, czegoś dużego. Prze ręczne przejęcie, no tak, ręczne, ręczne.
Manual override initiated.
No. I mamy robaczka. Mamy robaczka. Hmm, co z nim zrobić? Wstawaj. Dobra. Dobra. No i widzicie, on będzie nas tutaj rzucał różnymi ciężkimi i wybuchającymi rzeczami. A, a naszym zadaniem będzie go rozwalić. Co niestety do najprostszych zadań nie zależy. Bo nie są już to niestety meteoryty. Ale myślę, że jakoś systematycznie wystrzeliwując dużą ilość naboi. O! Poradzimy sobie z nim. Gdzie tę mackę? Gdzie te macki? Ile mamy? Spójność kadłuba siedemdziesiąt dwa procent, dobra. Mamy już taką trochę większą serię na tamtą mackę, dobra. Teraz na tą, na tą. O. Dobra, udało nam się zbić ją przed tym. Dobra. Ja wiem, powinienem koncentrować ogień na tych maskach pojedynczo. Ale uwierzcie mi, że to jest bardzo trudne. Wręcz powiedziałbym, że mm, nie do zrobienia. Dobra. E, kolejną maskę odpiłowaliśmy. No spróbujmy trochę, w sumie to wygląda i tak, że musimy po każdej masce po trochu skubać. Dobra. I została ostatnia nam. Zostaw statek! Zostaw! Zły robaczek. No. Chybaśmy się z nim uporali.
Opening communications array blast doors.
Papa.
U S M Valor, this is Kendra Daniels on the U S G Ishimura. Come in. Do not open the escape pod. U S M Valor, this is Kendra Daniels on the U S G Ishimura. Come in. Do not open the escape pod.
Eee.
Damn it!
Eee.
Respond!
Eee, coś to leci. I nie jest raczej dobrze nastawione.
Hehe, coś go zeżarło!
Why did they open the pod? Damn it.
Ehm, mamy większe problemy.
It's headed right for us. Isaac! Isaac! Help out of there!
Chciałbym, nie mogłem. Isaac znowu ma problemy.
I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I...
Isaac. <coughs> Isaac, are you there? Thank God you're all right. I've been trying to reach you. Someone's been blocking my rig signal remotely. <coughs> A crash must have interrupted the signal block.
Hammond, where have you been?
Surviving. Barely. I found some med supplies and patched myself up. Listen. I'm calling abort on the mission. Fuck the C E C and fuck the chain of command. We have to get the hell out of here. I think I've located a shuttle on the crew deck. The flight log says it needs a new singularity core, but we can probably salvage one from the Valor. I can see the tail end of it sticking out from the side of the Ishimura. I'm headed down there now to find a way inside. I'll meet you there. Hammond out.
Isaac, if what he says is true about the shuttle, we might have a chance of getting out of here. Head to the cargo bay and see if you can help Hammond. In his condition, he may not last long.
Jasne, spoko. Działka nam wykitowały. Zapiszemy sobie przede wszystkim, bo to był taki trochę mm, drawniący, drażniącym kawałek, że tak to ujmę. Okej. Idziemy szukać mikrojądra. Więc wyjdźmy sobie tędy. Teraz gdzie? A, dobra, pewnie gra nam oczywiście... A, dobra, bo my tu windą wyjechaliśmy. No tak, no tak, okej, więc pakujemy się do windy. Cargo, elevator. Znowu magiczna ciemność, która potrafi zapaść co chwila. Która bardzo mnie pociesza. Bang, bang. Dobra, jak wyglądamy z ekwipunkiem w ogóle? Prawie cały zawalony. A tu mam jakiś schemat. Średni pojemnik z tlenem, okej. Mm, mamy iść tędy. No dobra, okej, to się cofniemy. O. Jest to gówno, które się rozczłonkowuje. Niedobrze. Kurwa, dobra, zróbmy to w ten sposób.
Dobra. Okej, wyszło. Udało nam się. Ale co nie zmienia faktu, że naprawdę tego przeciwnika bardzo, ale to bardzo nie lubię. Dobra, winda towarowa. E, poziom drugi? Zobaczmy, czy to będzie poziom drugi miał być. Nie mam pojęcia. Dobra. Nie umiem korzystać z mapy w tej grze w ogóle. Czyżby ten robaczek powiedział dom? Home? Nie! Nie, ewidentnie nie mówił home. A jeżeli mówił, to ja go nie chcę w moim domu. A, dziadostwo. No i widzicie, tak to z takimi jest niestety. No. O! Nie chcę pytać, która to jego część była. Dobra. Dobra, ale obejrzyjmy jeszcze magazyn, odwiedźmy go. Mm, ponieważ... No, dobra. I będzie można sprzedać parę rzeczy. Złoty półprzewodnik, energię plazmową sobie zostawiamy, straże linowe, pociski, ostrza. Dobra, okej, wszystko co było najważniejsze to sprzedaliśmy. Duży zestaw medyczny przesuniemy. Dobra, tam to nawet nie patrzymy, bo nie opłaca się. Dobra, mamy siedem węzłów. Masakra po prostu jakaś. Eee, ten, którego nie lubię bardzo. Dobra, udało się. Ogólnie, bo nie wiem, nie wiem, wspomniałem na pewno, ale jeżeli ogólnie tego gościa rozprujemy podczas zabijania go, e, to po prostu najnormalniej w świecie wysypią nam się te małe robaczki, które niestety są bardzo upierdliwe, bardzo utrudniają życie i, i w ogóle są fajnie dobre. Dobra, rozdział ósmy ukończono. Jak się nazwie dziewiąty? Zapisać grę, tak, zapiszemy sobie, a czemu by nie? Martwy po przybyciu. Bardzo pocieszająca nazwa. No ale zasuwamy do ładowni. No i zobaczymy, co tak naprawdę, o co w tym tu chodzi.
Tak więc... Dobra. O, władow...
Isaac!
Boże.
Good, you made it inside. Listen, I just found the munitions log for the Valor. I don't think their presence here is a coincidence. They're not on reconnaissance and they're not on patrol. This ship is prepped for war. They're on a seek and destroy mission. Do you hear me?
Isaac, I've lost him again. No signal from Hammond's rig. Find the Singularity Core and get the hell out of there.
Okej, czyli... Oni lecieli na misję znajdź i rozpierdol. A tu mamy wszystko ulepszone, tutaj też. Yy, dobra, kinezę sobie podciągniemy. Dobra, energię, czas. No i energię jeszcze. Dobra, jak oni lecieli na misję znajdź i rozpierdol, no to znaczy się, że tak jakby oni wiedzieli, co tu się będzie chyba działo. Przynajmniej tak to śmierdzi, jakby oni wiedzieli po prostu, w co się pchają. Eee, ciekawie to zaczyna wyglądać wszystko. Dobra. Kupimy sobie kilka węzłów mocy. A od tak od niechcenia, bo co wolno mi. No i co tam było? Kredyty. No, no mamy iść tędy, tak? No dobra. Okej, to przejdźmy się tędy w takim razie. Zobaczmy, co za tą... za tymi drzwiami nas spotka. Średni zasobnik tlenu. Czyli pewnie próżnia.
Entering zero gravity.
Dobra.
Isaac, one of the Valor's weapons ripped open in the crash. Those green orbs you see are highly radioactive, and the Valor's airlock has sealed itself. You're going to have to throw those into space before you can get into the ship.
Mhm, no dobra. No to musimy pewnie otworzyć tutaj ten sobie. Czy nie, czy mi się źle wydaje? Dobra, pobiegajmy jeszcze trochę. A nie, dobra, to są zasobniki tlenu. O, czyli pewnie będzie to wyglądało w ten sposób. O, niedobrze. Znaczy, niedobrze w sensie niedobrze dobrze, bo... O.
Entering vacuum.
Okej.
Okej, czyli bierzemy teraz taki. Ciebie, kolego, też. Okej, czyli jedno jądro.
Radioactive material removed.
Boże, z... Tylko mały problem, że... Jak sobie nie...
Radioactive material removed.
A, mnie tu gryzie coś po plecach. Nie zauważyłem nawet. Do tego ten mały skurwibąk tu jest też. Dobra. O, i jak widzicie, zainwestowanie tam w którymś momencie właśnie w tlen było jedną z lepszych rzeczy, która mogła nas spotkać.
Radioactive material removed.
E, dobra. Dobra, jednego z głowy. Tylko teraz gdzieś śluza tego. O, właśnie, chyba tu. Dobra. Więc skoczmy sobie.
Warning, dangerous radiation levels detected. Safety lock engaged.
A, to jeszcze jest, dobra. No i papa.
Warning, radioactive material removed.
Um, gdzie jeszcze jest coś? Dobra. O kurde, dużo tego.
Warning, dangerous radiation levels detected. Safety lock engaged.
Dobra, jeden.
Radioactive material removed. Warning, dangerous radiation levels detected.
Dobra, mamy trochę mało.
Safety lock engaged.
Znaczy trochę mało, coraz mniej czasu.
Radiation hazard clear. Safety lock released.
Dobra. Dobra, podejdźmy już tutaj. Sobie w takim razie. No, już pół minuty do końca się świeci, a kiedyś mieliśmy tylko pół minuty. Okej. Okay. Wilma, I'm home.
The part you're looking for will be in the engine room at the back of the ship. I'm reading massive damage, so you may need to find an alternate route to get there.
Okej, dobra. Dobra, przejdźmy tu kawałek może jeszcze. Ups. Co to było?
Nie pamiętam tych panów. Dobra, tu jak? Tu cisza, tu spokój.
The infection process is doing something strange to these soldiers. They all have built-in stasis units in their body armor. The infection is merging the stasis unit into their flesh or something, making them move fast. Real fast. Be careful.
No, czyli jakby powiedzieć, moduły stazy a, zażarły się z ich ciałami i dzięki temu goście dostali boosta. Bardzo przyjemnie. Po prostu bardzo przyjemnie. Okej, weź. No i chciałem wiedzieć, gdzie ten gościu tu pobiegł. Okej, kolejny. Hehe, szybki może on nie jest, ale nie jest szybszy od mojej piły laserowej. Okej. Dobra. Dobra. Są trochę więcej dla bezpieczeństwa. No ale spoko. <laughs> Wyrzucił go za mnie, dobra. Bardzo przyjemnie. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak się cieszę po prostu, że jestem na takim bardzo cudownym statku. Dobra, zróbmy to.
Isaac, you made us whole again.
Dobra. Ehm, to robi się coraz, coraz bardziej...
Isaac, I'm tracking your position, but it doesn't look like I can reach you. This damn ship was nearly sheared in half. I made it to the bridge. It's a mess here. These poor bastards didn't stand a chance. I'm going to override all door locks so you can get to the engine room. I'll try and catch up with you there.
Okej, spoko. E, fajnie, dobra, ale w tym miejscu myślę, że zakończymy ten odcinek. Także e, dzięki ludziska wam za uwagę. Do usłyszenia, trzymajcie się, hej!